Ja jestem Ania.
A ja jestem Mija. Cześć! Dzisiaj opowiemy Wam o Ministerstwie Nie dla Dam.
Ministerstwie nie dla dam. Dostałyśmy tę książkę do recenzji od wydawnictwa. Wydawnictwa dwukropek.
Dwukropek.
I jakie to było dobre?
To było świetne.
No, jak Ci się podobało?
Mi się bardzo podobało i mimo, że mm, to jest e, książka no trochę straszna, trzymająca w napięciu, a ja teraz mam taki etap, że tak jakoś takie książki nie bardzo, to ta mnie przeciągnęła.
Powiedzmy najpierw, o czym jest książka, a znajdziecie tutaj postać, którą być może niektórzy z Was już kojarzą, bo główną bohaterką jest May, czyli młodsza siostra Hazel ze Zbrodni Niezbyt Eleganckiej. Ale spokojnie, my Zbrodni Niezbyt Eleganckiej nie czytałyśmy, w ogóle nie znamy tej serii, a ta książka jest niezależna od treści tamtych, także możecie śmiało po nią sięgać.
Dokładnie.
I ona jest pierwszym tomem krojącej się już serii, o czym możemy się dowiedzieć w posłowiu od autorki. I tutaj mamy taki mocny, fajny kryminał, naprawdę świetnie napisany, tak jak Mija mówi, trzymający w napięciu.
Tak.
Przy czym tłem dla historii jest wojna.
Co widać też po okładce.
May chce zostać szpiegiem i robi wszystko w tym kierunku. No a czy jej się udaje i jak rozwikła się cała zagadka kryminalna, no to już musicie przeczytać.
Przeczytać.
I naprawdę warto. Powiedz, czy się spodziewałaś rozwiązania?
Od pewnego momentu.
Mhm. Powiem Wam tak, że nasi bohaterowie, bo mamy tutaj trójkę, jak możecie zobaczyć na okładce, i tutaj taki jeden malutki, e, trójkę bohaterów, e, takich głównych, mm, i e, meandry ich e, rozmyślań na temat e, tego, co się naprawdę wydarzyło, rzucają światło co rusz na nową podejrzaną postać.
Dokładnie. I to jest bardzo fajne, że autorka musiała wymyślić, jak y, coś, co...
Jak wrobić właściwie każdego bohatera w to, że byłby prawdopodobnym sprawcą.
Dokładnie. Podejrzanym. Każdy tak naprawdę mógł być podejrzany.
Tak. I to jest super w tej książce.
Bardzo fajne.
I my jako czytelnik, nawet jeśli się domyślicie, kto był sprawcą całego zamieszania i morderstwa, które się tu wydarza, bo mamy tutaj silną rzecz, to sama podróż przez to, jak zagadkę rozwiązują bohaterowie, jest ucztą i naprawdę sprawiła mnie ogromną frajdę. Ja się nie mogłam oderwać od tej książki.
Co jeszcze jest istotne przy czytaniu tej książki, to mamy tutaj dwie przeplatające się narracje, ale co mnie osobiście się podobało, one się nie nakładają, tylko jedna następuje po drugiej, czyli
Tylko po prostu z innej perspektywy, ale dalej ta sama historia.
tak, czyli jedna osoba nam opowiada coś do danego momentu i później zaczyna opowiadać następna od tego momentu, czyli nie, nie mamy jakby z dwóch perspektyw, a akurat w tej historii, która jest i tak sama w sobie zawiła, myślę, że jest to dobrym rozwiązaniem.
Tak. Jeszcze ciężej by się było połapać, jakby się na siebie nachodziły.
Myślę, że mogłoby tak być. Co powiesz o wydaniu?
Właśnie. E, bardzo mi się podoba pomysł na okładkę.
Szobi.
Taka jest symetryczna i taka... Znaczy poza bohaterami.
Tak, mnie się podoba ta, ta kolorystyka brzegu też, granat z czerwienią.
Taka jest śliczna. Właśnie w dwóch kolorach tylko... Mm, I tak fajnie się to razem komponuje. Um, a w środku blok tekstu wygląda tak i dosyć szybko się czyta jedną stronę.
Akurat trafiło ci się gdzieś tam z dialogami, więc pokażmy taką o, przeciętną stronę. Tak to wygląda mniej więcej.
Nie jest tak, że jest linijka przy linijce, tylko jest tam odstęp i łatwiej się przez to czyta.
Mhm.
Szybciej, przyjemniej.
Zaczyna się książka również tym, że mamy tutaj mapki. Mapkę całego miejsca, do którego trafiają bohaterowie oraz mapkę szczegółową budynku i drzewo genealogiczne rodziny, której dotyczy zbrodnia.
W budynku. Książka.
No i cała książka, to prawda. Ja bym powiedziała, że to nie jest straszna książka, żebyście źle nie zrozumieli mi, tylko to ta niepewność i to napięcie takie związane z tym, że my jako czytelnik możemy się domyślać, ale do końca um, jakby na przykład bohater idzie w zupełnie inną stronę myśleniem niż my, w związku z czym to może bardzo ta niepewność pobudzać wyobraźnię.
Tak.
I myślę, że o to tutaj głównie chodzi.
Ale co było dla mnie takiego właśnie bardzo takiego, że się cała aż trzęsłam, momenty, kiedy mogło się okazać, że na przykład główny bohater albo wszyscy razem byli z tym mordercą w jednym pomieszczeniu. I to mnie tak aż
Okej. Tak, bo mamy takie momenty, gdzie bohater sobie uświadamia, że kurczę, nie jestem tu i teraz bezpieczny.
nie jego.
I co ja mogę z tym zrobić? Wiecie, jestem tylko dzieckiem.
Albo że wszyscy razem gadają i
Niby chcę być szpiegiem i chcę w ogóle rozwalić jakąś szajkę, ale no, jestem dzieckiem i tak naprawdę jeśli ten dorosły będzie chciał mi zrobić krzywdę, to jesteśmy tu i teraz sam na sam.
E, więc jeśli to on na przykład e, był mordercą, to czemu miałby nie zamordować właśnie mnie za chwilę, jak się okaże, że wiem coś za dużo. E, więc tak, pod tym względem faktycznie rozumiem, że się utożsamiłaś z bohaterami.
Bardzo.
E, tak, May ma tutaj dziesięć lat, prawie jedenaście, czyli jest rok młodsza od Mii.
Zwłaszcza z jednym.
E, no i faktycznie, e, oj, mamy tutaj też dużo ciekawych wątków pobocznych, e, takich jak mieszane pochodzenie na przykład w okresie wojny, e, co no, jest bardzo interesująco ujęte kwestie akceptacji i tak dalej. Naprawdę, moim zdaniem, sięgnijcie po tę książkę, na pewno się nie zawiedziecie, bo jest to kawał dobrej literatury.
Świetna.
Dziecięcej, bo dziecięcej. Ja bym polecała na, na takie, wiecie co, chyba dziesięć plus, ale tak naprawdę dla każdego, dla kogo y, ta ilość tekstu i grubość książki po prostu nie są y, jakieś zniechęcające, to może być, bo tu nie ma nic takiego,
Ale dla dorosłych myślę, że też. I nie dla dzieci, które są wrażliwe i się boją bardzo, bo to...
no, ale tu nie ma nic takiego, co, czego by dziecko nie mogło przeczytać młodsze, natomiast myślę, że tak idealnie się sprawdzi dla dziesięć plus, ale wyżej jak najbardziej aż do dorosłości, bo po prostu jest to dobry kryminał.
Tak.
E, wiecie, zagmatwany. Mm, na przykład jakbym miała po, porównać do klasyki, do Agaty Christie chociażby, e, czy do Sherlocka Holmesa e, i e, jego przygód, czy do Herkulesa Poirot albo Panny Marple, to tutaj mamy trochę, e, mamy również tak zagmatwaną historię, ale mamy trochę inny sposób rozwiązywania jej, bo dzieci faktycznie szukają takich poszlak, które same są w stanie znaleźć.
Tak.
I również bardzo mi się podoba to, jak zostało to rozwiązane na koniec, cała historia.
Że nie było tak, że te dzieci są bezbłędne i nigdy się nie mylą, zawsze trafiały idealnie.
Tak, dokładnie. One nie są, wiecie, takie wszechwiedzące, tylko naprawdę same dochodzą i my tutaj, te, objętość tej książki nam to pokazuje, że my tutaj naprawdę krok po kroku rozwiązujemy tę historię razem z tymi dziećmi.
Mhm.
Szukamy tych poszlak gdzieś tam między wersami. I no, dla mnie to była świetna zabawa.
Dla mnie też. Polecam bardzo.
Nie zawiedziecie się. Czytajcie Ministerstwo nie dla dam. A, a my na pewno sięgniemy po inne pozycje Robin Stevens. Myślę, że po tą zbrodnię niezbyt elegancką w końcu, bo my o niej dużo słyszałyśmy i chciałyśmy sięgnąć, ale jakoś do teraz się to nie udało.
Na pewno. Chętnie. <laughs>
A dzięki tej książce mamy dodatkową motywację, także polecamy Wam jeszcze raz. Czytajcie i dajcie znać, jak Wam się podobała, kiedy już po nią sięgniecie.
A my się z Wami żegnamy. Udostępniajcie nasze filmy, zwłaszcza ten, jeśli macie kogoś w swoim otoczeniu, komu ta książka może się spodobać. Subskrybujcie, komentujcie.
Lajkujcie i w książkach z nami się zaczytujcie.
Pa!
Pa!